Zanim jeszcze przejdziemy do filmu, chciałbym powiedzieć, że ten film jest ostatnim filmem, który jest tak krótki. Następne filmy będą dłuższe. I jeszcze chciałbym podziękować mojej montażystce, która naprawdę świetnie to wszystko zrobiła. I zaprosić Was na jej kanał. Link do niego znajdziecie w opisie. A teraz zapraszam do oglądania. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie naszą sesję, jak wygląda i tak dalej. A dzisiaj jest ze mną... Chodź tu! Jak się nazywasz?
Magda.
A, i za kamerą Eryk. Także widzimy się już na miejscu, w miejscu sesji. No, my już jesteśmy na miejscu, że przedstaw się wszystkim, bo pewnie nie znają cię.
Cześć, ja jestem Eryk i teraz pokażę wam, jak wyglądają nasze sesje zdjęciowe.
So lost, I'm faded.
When I look into the stars and I whisper at the moon, I think of birds singing in the sunny afternoon. I was beginning to feel the power.
W filmiku zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału Kuby i widzimy się w kolejnym filmie.
A w opisie macie linki do naszych social mediów i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!
N.
Nie, jeszcze.
Tam, nie wiem, czy, czy wyszło coś takiego, nie? Żeby to realnie wyglądało. Trzeba już świata się do... Bo my zrobiliśmy cięcie w momencie,